Siemanko, siemanko, to ja, Przemo Fox i mam dzisiaj taką dziwną wiadomość, bo dostałem jakąś kopertę od Luśki. Tak. Dla Przemo Fox, od Luśki. Ale jest napisane otwórz na odcinku. Jeszcze tu piszę proszę. To jest od Luśki. Rozumiecie? Czyli ten bardzo fajny kanał, który nagrywa dużo shortów, bo to jest dziewczyna, Luśka. Bardzo fajna, polecam ten kanał. Najfajniejszy kanał Luśka. L U S K A. Nawet wam przeliterowałem, żeby, żebyście wiedzieli. Dobra, a więc y, otwieramy. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie, bo ja nigdy nie, nie, bo pierwszy raz słyszę, żeby dostała, żebym dostawał od jakiejś youtuberki. Może ona ogląda moje filmiki. No raczej tak. Jezu, jak to się otwiera. Mordella, co to jest? Mo, mo, mo chwila, jak to się mówi? A. Mo, Morela? Nie wiem, po prostu w buźkę. Nie wiem, nie, nie wiem jak to się mówi. Ale dobra. Otwieramy. Tu, tu, tu. O. O. Coś tu mamy. Oho. Karteczka. O, już chyba widzę, co to jest. O, ma- o matko. Ale jak to dziwnie, ale fajnie wygląda. Zobaczcie. Zobaczcie. Może wam lepiej pokażę. O. Patrzcie. Jakie to piękne. To, to tak Luśka rysuje? Przemo Fox. Jestem kró królem czy liskiem. Ej, Luśka nawet się podpisała. Ty git. Pokażę wam jeszcze raz. Jakie fajne fan arty. Ale jazda. Przechowam to sobie. Bo wiecie, youtuberzy sobie tak trochę prze przechowują. Ale chyba jest jeszcze, chyba jedno, a nie, to, to nie to. Dobra. Kolejna rzecz. O! Cukiereczek, patrzcie. Dobra. Kolejne. Uuu, kinderek. Coś jeszcze? Mm. Tyle? No sprawdzę. Tyle?
Tak, tyle. Ale ten fan art to był czadowy. Jeszcze raz wam pokażę, bo mi się strasznie spodobał. No trochę bluzka inna, <laughs> ale może być. Ale fajne. Ty kurde. Ej. Luśka, jak to oglądasz, to mam do ciebie pytanko. Dlaczego jestem łysy? Przepraszam. Gdzie są włosy? Czemu jestem łysy? <laughs> O mój Boże, czemu ja jestem łysy? Mój Boże. Ty już to trzy minuty nagrywam? What the heck? Już to trzy minuty nagrywam. Ale to bardzo fajne, Luśka. Dziękuję. Pozdrawiam. Polecam też subskrybować ten kanał, bo jest bardzo fajny. A więc y, to jest właśnie ten prezent. Możecie nawet takie same fanarty zrobić, tylko lepiej z włosami i z troszeczkę z inną koszulką. Z inną koszulką jakby co. No ale taka też może być. Więc dzisiaj się z wami żegnam. Nara, subskrybujcie ten kanał, dajcie dzwoneczek i lajka. No to pa.